Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam samochód polski Fiat 125P w wersji sanitarka z podwyższonym dachem. Obecny tutaj samochód ma próbne tablice rejestracyjne i nie ma oznaczeń pogotowia ratunkowego, co oznacza, że to jest wersja prototypowa. A model ten pojawił się w 17. numerze kolekcji Legendy FSO. Tak prezentuje się on z lewej strony, tak z prawej, tył oraz przód. Z przodu światła bez widocznych bolcy, ze srebrnymi odbłyśnikami, przezroczyste kierunkowskazy z pomalowanymi obwódkami. Widać światła halogenowe, a także pod zderzakiem trąbki, syreny. Posiada chromowane plastikowe, dość grube wycieraczki, to jest normalne w seriach gazetowych. Po bokach chromowane koła. Wnętrze czarne, chromowane lusterka. Od tyłu kolorowe, przezroczyste światła. Na szybie drobna skaza. Ze zderzaka starła się trochę czarnej farby i pod zderzakiem tutaj widać małą skazę pokleju. Ale ogólnie model jest wykonany dość dokładnie. Ma ładnie pomalowane obramowania szyb, znaczek licencja Fiat i bardzo ładnie wykonany kogut na dachu. Od spodu auto prezentuje się tak. Podwozie całe czarne, z pomalowaną na srebrno rurę wydechową z tłumikiem. A jeśli to auto się Wam podoba, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam do obejrzenia kolejnych z tej, a także innych serii. Do zobaczenia.